Tak, na pewno te atuty, które tutaj właśnie w tej formule są dozwolone, prawda? Więc no, muszą tutaj panowie wykorzystywać. Na razie badawczo high kick.
Markowanie i zwrócenie uwagi rywala, aby zejść właśnie po nogi po sprowadzenie ze strony Konrada Rusińskiego. Wysokie kopnięcia. Rusiński natomiast rozbija nogę wykroczną low kickami, calf kickami.
Wbija proszę nogę.
Już
O, lewy, prawy, bardzo ładny.
Piękna akcja.
aż teraz zwarcie, zwarcie i ten łokieć wydaje się, że mógł dojść do głowy.
Oj, proszę!
Natomiast z góry ląduje ostatecznie Tulshaev. To szukał, szukał tej głowy, natomiast nie miał kontroli nóg. Na to zwraca uwagę Tulshaev. Ostatecznie powraca do stójki Tulshaev i to on przejmuje inicjatywę na początku tej drugiej rundy.
Trzecia, ostatnia runda tego darmowego streama, który już w tej chwili ogląda ponad 100 tysięcy osób na różnych platformach. Już za chwilę przenosimy się za płatną subskrypcję, ale trafia Tulshaev.
Oj, oj, oj! Tak, proszę. Stop na głowę!
I są te stopy na głowę i soccer kicki.
Stop na kopnięcia!
To jest brutalność tej formuły.
Wstajemy!
I koniec.
Koniec! Jak tylko zaczął korzystać z rules No Holds Barred Tulshaev zakończył walkę. Seria stompów i soccer kicków przypomina nam to, co oglądaliśmy dawno temu w Pride, to, co oglądaliśmy w innych organizacjach.
<laughs> Andrzeju, czy jesteś gotowy?
Ja nie marzyłem tutaj być, to był jeden z moich celów, z moich trenerów postawionych 11 lat temu. Chciałem tym młodym tam na dworze powiedzieć, nie maście, stawiajcie cele, idźcie do osiągnięcia. Nie, ja potrzebowałem do tego 11 lat, a może wam 10 dni czy następnego dnia. Walczcie, stawiajcie cele. A tak chciałem powiedzieć, nie wiem, duma mnie rozpiera. Jeden z dwóch legendów walczą dzisiaj, a tutaj ja taki chłopak z Wołomina, który kiedyś oglądał KSW i jestem dzisiaj tutaj. Ja wiem, że jesteście przyzwyczajeni do tych ładnych, skromnych Czeczenów, ale ja taki nie jestem. Ja będę krzyczał, wyzywał na walki. Tam zobaczyłem jednego pana, co siedzi, komentuje, w 77 walczy. KSW, dajcie coś poważnego.
Andrzej Grzebyk i powiem, że już w trakcie komentowania powiedział, że bardzo chętnie, teraz też się tam napina. Muslim, skoro mówisz o tym, że 11 lat temu zaczynałeś swoją drogę, to pewnie byłeś tym człowiekiem, tak jak my, którzy wychowywali się na Pride, wychowywali się na tych zasadach, których mogłeś dzisiaj użyć. Powiedz, jakie to było też uczucie, żeby skorzystać z tych stompów, soccer kicków, z tych brutalnych formuł.
Tego nie można mówić, ale powiem, jak kiedyś pod dyskoteką. Trzymasz ścianę, walisz. Trochę tam zasady złapałem, ale nie trzymałem. Tak ze ściankę, wiesz. Przepraszam was.
Swego czasu miałem okazję z nim bardzo dużo sparować. Tak jak mówiłem, młody talencik, który teraz...
Aż teraz kapitalna akcja, niskie kopnięcie po raz calf kicków na nogę wykroczną Muslim Tulshaev. Ale robi to bardzo sprytnie. Spoza dystansu teraz kapitalny, bezpośredni prawy rzucony. Tam jest tylko jeden.
O, teraz ładny lewy sierp i od razu prawy w wykonaniu Muslima.
Wykorzystanie dystansu po stronie Tulshaeva. Tak, goni za Krakowiakiem. Jeszcze tak dobrze zaszedł go od prawej strony, żeby właśnie zagonić z powrotem pod klatkę. Piękne latające kolano. Idzie Krakowiak po biodra, chce się ratować sprowadzeniem. Pięknie na odejściu jeszcze trafione. No, bardzo pewny w tej walce z Tulshaev i też przekonany o swoim arsenale. Naprawdę imponująca pierwsza runda jak na razie w wykonaniu 29-latka.
Zawodnika aktualnie trenującego w Berlinie.
Dużo przyruchów ze strony Muslima Tulshaeva, stara się to Marcin odczytać.
Pięknie teraz szedł takim niczym Mike Tyson, kilkoma.
Uwagi ze strony Dawida Pepłowskiego, więc trenera Octopus Łódź, aby od razu wywierać presję i wydaje się, że to jest rozsądny pomysł, aby zaskoczyć nieco, odebrać atut dystansu zasięgu. Trzeba ruszać do przodu. Nie ma co celebrować tych akcji. Takich słów użył Dawid Pepłowski. A więc chce, aby po prostu szukał pierwsze tempo akcji z kontry.
O, teraz
Robił to już Tulshaev w pierwszej odsłonie.
szuka ciosów na tuf Marcin Krakowiak. Próba wejścia w nogi, ale świetnie to wybronił Muslim, ależ teraz kocioł.
No mówił w przerwie między rundami, nie celebruj tych akcji, to właśnie ma oznaczać chyba, ale nie czekał Krakowiak, świetnie
O! Doszedł.
Trafił lewym, szuka siatki Marcin Krakowiak.
lewy. O! No jest to naprawdę człowiek zrobiony z innej gliny, ale teraz cała seria
O!
Trafił, zamknięty.
Tulshaeva.
Marcin Krakowiak idzie za ciosem Muslim Tulshaev.
Seria, łokcie, kolana, ciosy. Walczy o przetrwanie Krakowiak.
Oddał plecy, być może na ten moment akurat to jest bezpieczniejsza dla niego opcja.
Pojawiło się solidne krwawienie na twarzy Marcina Krakowiaka. Być może to będzie koniec tego pojedynku. Jest interwencja medyków. No i dostał informację Marcin Krakowiak, że najprawdopodobniej to jest koniec walki.
Rzeczywiście.
Tak jest!
Koniec, tak jest. I bardzo niebezpieczne miejsce wygrywa Muslim Tulshaev.
Koniec tego pojedynku!
Fenomenalna ta akcja kończąca, cały we krwi zalany Krakowiak. No, tak często kończyły się właśnie jego pojedynki, ale przeważnie po wyrównanym, mocnym boju.
Fenomenalny boks, kopnięcia i stójka i już trafia.
Ależ
Świetnie wyglądał w tym pojedynku, o którym wspomniał przed chwilą. Swobodny. Tak naprawdę to był występ, który moglibyśmy określić mianem niemal bezbłędnego.
bardzo dynamicznie jest, widać Muslim, bardzo mocno bije te ciosy.
Na ten moment ciężko się dobrać, skrócić dystans Skibińskiemu.
Eksperci, fani przed tym starciem byli zgodni, że Daniel będzie musiał sobie przypomnieć o tych swoich najmocniejszych stronach, czyli o zapasach, aby do sportu po chwyty.
Przypomnijmy, że Muslim ma 2 metry zasięgu. To jest naprawdę bardzo duży zasięg, jeżeli chodzi na kategorię półciężką, półśrednią, przepraszam.
No i trafia całą serią uderzeń.
Teraz
Świetnie Muslim Tulshaev. Musiał wycofać się Daniel Skibiński.
ciężko mu się wstrzelić w tą walkę, ale niech Państwo zwrócą uwagę, jak potężny dystans.
Tulshaev w klubie Spitfire Gym w Berlinie. Kapitalna stójka i świetnie się to ogląda. Każdy atak Skibińskiego.
Bardzo dobre teraz.
Piękne wejście w tempo, powalczył trochę Muslim, aby nie dać się sprowadzić, ale Daniel Skibiński dopina swego, jest na dużo więcej trafień po stronie Tulshaeva, nawet z dołu zaskakuje Daniela.
Podobna sytuacja miała miejsce w starciu z Rusińskim. Tam również Rusiński kontrolował z góry, aktywny był z dołu Tulshaev. Widzimy, czy leży na macie, czy jest na nogach. Muslim jest cały czas groźny.
Widać, że te łokcie, które bił z dołu.
No proszę bardzo, mój ten. Ale mamy fajnych kumpli. Albert Odzimkowski, Gleison Tibau.
Razem trenowaliśmy teraz ostatnio.
Druga runda. Czarne spodenki i arbuzy na nich oraz rękawice czerwone to Muslim Tulshaev.
Ajajaj.
Oż piękna akcja Muslima, poczuł krew, odbija się od siatki.
Ta głowa. Właśnie można powiedzieć, zauważyć to, że Muslim nieco teraz zszedł z tempa. Te ciosy są już mniej dynamiczne jak w rundzie pierwszej.
O, ale świetnie teraz bez ciosu zrobił krok do przodu, podszedł do półdystansu Daniel Skibiński, skarcił go od razu Muslim Tulshaev, ponownie trafia, jeszcze raz, spięły się nogi jak scyzoryk.
Ależ trafiony precyzyjnie i będzie koniec! Przerywa to sędzia Bosacki. Kapitalnie! Wyczekał moment i trafił, a kiedy trafił, to światło zgasił.
Muslim Tulshaev.
I ten zawodnik, dobre przepuszczenie ze strony Niemca i teraz ten prawy, bity nieco od góry, usadza na ziemię Daniela Skibińskiego.
Precyzja i obrażenia niczym nóż chirurgiczny.
Neurochirurg.
No neurochirurg można powiedzieć, jeśli chodzi o stójkę. Kapitalnie wyprzedził tą prawą ręką, trafił na szczękę, jeszcze spojrzał na Skibińskiego, wycelował lewym sierpem i musiał przerwać to ratujące zdrowie Skibińskiego sędzia Bosacki. Jest dobry, jest czujny, elektryczny, trzyma.
No i widzę, że tam znalazłeś na widowni Andrzeja Grzebyka. Andrzej błyskawicznie odpowiedział i mówi, że musisz troszkę jeszcze zjeść chleba.
O, idzie, idzie!
Jest mister Grzebyk.
Trzymajcie go! Trzymajcie go!
Chodź, chodź Andrzej.
Dajcie
Puśćcie go, panowie, spokojnie. To jest kulturalny człowiek. Nic tu się nie będzie dziać. Andrzej Grzebyk, przyjmujesz ten challenge?
No to Musajew tu czeka już kilka razy do mnie, więc z miłą chęcią podejmę to wyzwanie. Nie mam z tym żadnego problemu, kogo, jeśli on tutaj coś mówi, to ja z miłą chęcią jestem.
Jak chcesz mnie tu przestraszyć, to zaraz
Ale ja cię nie będę straszył, chłopie, od straszenia to są duchy.
Iras cię wyniesie stąd.
Od straszenia to są duchy, wiesz, o co chodzi?
Tak więc, no, zobacz.
My możemy jedynie powalczyć, a od straszenia to są duchy, pamiętaj.
Zobacz, jak chcesz.
Jesteś w Polsce, nie nigdzie indziej.
A ja się cieszę, że jestem w Polsce. Zobacz, jak chcesz walkę,
To podpisuj, bo ostatnio na kamery też dużo mówiłeś, a wybrałeś jakąś lekką walkę.
Ty mówisz, że ja siedzę w salonach urody, ale ja siedzę w salonach urody, ale nokautuję. Więc wiesz, o co chodzi. Ty też siadaj w salonie urody, będziesz piękny tak jak ja.
Widziałeś knockout? To był prawdziwy knockout. A twój cios od strachu na odskoku wyrzucony cios był.
Z miłą chęcią przekonasz się o mojej sile.
Ty chcesz moje nazwisko wykorzystać, żeby Wojsław cię...
Polska siła górą!
Słuchajcie, to się musi wydarzyć, to się zmaterializuje, to się tutaj wydarzy, tak to się robi w KSW. Tulshaev Grzebyk, już wkrótce.
Dawaj! Dawaj!
Wystarczy, dziękuję, dziękuję bardzo. To już wkrótce, Tulshaev Grzebyk.
Podziękować.